Witamy w oficynie, która jeszcze nie jest skończona, ale już dużo za nami. Zostało naprawdę niewiele, żeby tę pracę zakończyć. Pomysł się zrodził kupę lat temu już naprawdę, to ponad około dwudziestu lat nawet. Bo w chwili, kiedy zacząłem użytkować te piwnice, w których mieściła się, mieścił się klub Katakumba, już taki pomysł powstał i e, wraz z tym pomysłem zgłosiłem do e, miejskiego programu rewitalizacji taki właśnie, taką ideę, żeby tą historyczną oficynę, w, których, w której podziemiach funkcjonował klub Katakumba, łącznie z mini browarem, wpisać i w, w dwóch kolejnych edycjach opracowywania planu lokalnego właśnie rewitalizacji ten, ten, te, ta idea, ten pomysł się znalazł dzięki mnie. Jeśli chodzi o plan działania, no to mini browar niewielki, bardzo sympatyczny, <laughs> sala konsumpcyjna, gdzie jesteśmy, będzie obsługiwana przez kuchnię w podziemiu, więc będzie restauracyjka. Być może docelowo też sala pubu, czy dodatkowa sala konsumpcyjna w piwnicach, tam gdzie mieściła się katakumba. Pokoje gościnne trzy na poddaszu. Bardzo malownicze, z widokiem na kolegiatę, na ratusz.
Bez pieniędzy, bez środków z Unii nigdy by się to nie udało, bo w sumie pomysł był, ale nie było możliwości finansowania. Mimo tego, że był w tym lokalnym programie rewitalizacji, czy w miejskim programie rewitalizacji, to nie było takiego programu. Ale dzięki temu, że ten pomysł został wpisany w ten program, można było starać się o środki, bo jednym z warunków uzyskania dotacji, refundacji w tym momencie, tak, to jest właściwe słowo, było to, żeby projekt był wpisany w lokalnym programie rewitalizacji. Tutaj jest, to jest sala konsumpcyjna z piękną elewacją przeszkloną, fasadą przeszkloną, przez którą widać ratusz, kamienicę Szkoły Muzycznej, najstarszą naszą zabytkową kamienicę średniowieczną. Sąsiadujemy oczywiście też tutaj z kolegiatą, więc miejsce jest jedyne takie w Stargardzie, gdzie ze wszystkich stron mamy, mamy zabytki. Ta w tej chwili kolegiata, która jest po remoncie stulecia, pięknie oświetlona, robi ogromne wrażenie, patrząc na nią z okien na poddaszu. W ratusz to samo robi ogromne, piękne wrażenie. To jest cudowne miejsce po prostu.